Zadaniu, tym razem z iloczynu rozpuszczalności. Zadania oczywiście rąbnąłem z Brainly. E, policzymy sobie tutaj stężenie kationów A G plus, więc zapiszemy dysocjację, czy tam częściową tego naszego osadu.
Jest tu jakiś cwaniak?
Tomasz w zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria. Trochę był spóźniony, ale to szkoła średnia. Okazało się, że
Zapisujemy wyrażenie na iloczyn rozpuszczalności, czy jest to iloczyn stężeń tutaj tych produktów tej dysocjacji do odpowiedniej potęgi, jaką jest współczynnik stechiometryczny.
wszystkie zadania rozwiązał. Ta przerwa. Dobrze zrobi Tomaszowi ta przerwa. Dobrze zrobi Tomaszowi ta przerwa.
No i co? Jeżeli tego jest dwa iks zgodnie ze współczynnikami, to tego jest x, tam współczynnik stoi jeden.
Wchodzę na bili nawija i tak mi teraz właśnie tutaj.
I podstawimy sobie tutaj do naszego wyrażenia wraz z wartością naszego iloczynu.
Ona mówi, że ma sztywnego kija, ja tam mówię, lepiej idź do pingwina. A pingwin co wydziobie, to i tak zawsze był chłopak, był chłopak na tropie, ej. I tak rzucam sobie wyrazem, tutaj jestem twoim dzisiaj drogowskazem. A tak rzucam na freestylu słowa, moja głowa jest właśnie teraz tu gotowa, yo. I tak rzucam, prosto do przodu idę, napierdalam, łączę podłogę z
No to trzeba będzie podzielić przez cztery i wyciągnąć pierwiastek trzeciego stopnia.
Ty, tu jest jakiś cwaniak!
sufitem. Ej, zbiera się komitet, ja tu rzucam karty, on jest obdarty, mówię do niego narty, narty proste. Ej, nie wiadomo czy ma do tego dostęp, one mówią rany boskie, tutaj postacie polskie wpierdoliły się na wioskę. I ta wioska zabita dechami, ja tutaj wpadam i rzucam słowami, ej, i rzucam słowami, tak między nami ponad podziałami, yo.
Także wykonujemy działania, wpisujemy, co tam chcieli.
Zaczyna się ta część, wtedy zaciskam pięść, czuję mocną z ulicą więź, treść to prosta, ostry versus riposta, chłosta na kark to jest
Jestem czarodziejem, zawsze nim byłem, od momentu kiedy tutaj mordo się pojawiłem. I tak płynąłem sobie prosto na fali, patrzyłem na ludzi tak z oddali, ej. Macham do nich, widzę ich mordki uśmiechnięte, bo właśnie mam taką która tutaj puentę, która zleci i wiem, że wszystko jest nagięte. Znowu tutaj jest to moim eksperymentem, lecę sobie tutaj, szlifuję
Stężenie naszego A G plusa, kationów A G plus, to jest dwa iks tak naprawdę, więc musimy to pomnożyć razy dwa.
góry, ponad same chmury, znam te procedury, wiem kto jest który i lubię tych ludzi i lubię ten świat i dziękuję za to, że jesteś tutaj brat i siostro.
Lubię na was patrzeć nocą, tak właśnie lecimy sobie, strzelamy jakby z procy i tak jak samoloty patrzymy i podpalamy knoty i wiemy o tym i nie potrzebujemy więcej floty, bo mamy co włożyć do lodówki i co do gabloty i wszystko jest proste, wiesz o tym, wie, wie, wiesz o tym. I tak palimy ciągle banknoty i wpadają następne, wydajemy na głupoty, choć i tak lubimy latać.
No i zapiszemy sobie w molach na decymetr sześcienny. No i to tyle w tym zadaniu. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Dajcie suba, łapę w górę, polećcie mnie znajomym. Cześć.
Drugi raz grzeczniej proszę, bo dostaniesz ptyczka w nos.
Lepiej trzymać odstęp, bo żeby zachować dostęp, trzeba robić postęp. Trzeba robić postęp cały czas, tu wiesz, że to myśli w głowie czasem las. Aj, czasem las.